Proszę Państwa, lecimy sobie z pierwszą pioseneczką, czyli coś o Death Note, chuj wie o co chodzi, jakiś z anime, jakiś kanał, nowy vibe, yy, więc lecimy.
Imiona wszystkich moich wrogów spisuję na kartach księgi, co losami steruje. U mego boku demon z piekieł jest, na moje skinienie poleje się krew.
A tu specjalnie od Death Note'a zrobiona pioseneczka, okej, dobra, dobra.
Z piekieł jest, na moje skinienie poleje się krew. Zbrodniarzy i kłamców nie warty nic los. Oczyszczam ten świat z ich brudnych rąk. Jedno słowo moje i nadchodzi kres. Śmierci nie oszukasz, koniec bliski jest. Jestem panem losu, wielkim władcą żyć. Wyrok śmierci wydaje, nie powstrzyma mnie nic. Katem bez broni jestem, by naprawić świat. Przez notę śmierci wprowadzam dziś nowy ład. Przebiegłość imieniem moim drugim jest. Choćby chcieli, to łatwo nie dam złapać się. Ludzkie umysły wplotę w manipulacji sieć. Nawet bliskich oczernię, by wybielić się. Jestem panem losu, wielkim władcą żyć. Wyrok śmierci wydaje, nie powstrzyma mnie nic. Katem bez broni jestem, by naprawić świat. Przez notę śmierci wprowadzam dziś nowy ład. Kolejne nazwisko, kolejny wpis. Wyrok już padł, choć nie wiesz nic. Moc śmierci w mych dłoniach, nie cofnę się. Twoje imię dopiszę, gdy tylko zechcę. Jestem panem losu, wielkim władcą żyć. Wyrok śmierci wydaje, nie powstrzyma mnie nic. Katem bez broni jestem, by naprawić świat. Przez notę śmierci wprowadzam dziś nowy ład.
Powiem wam, że wchodzi, tyle, że ja się bardzo skupiam na tym... Yy, no na anime się bardziej skupiłem niż na muzyce, a muzyka po prostu przeleciała mi przez uszy. Ale to, że mnie nie irytowała, to już duży znak. Musiałbym posłuchać parę razy. Podoba mi się refren, jest po prostu wpada w ucho fajnie. Głos jest też przyjemny bardzo. Fajnie jest to zrobione. Po prostu. Podoba mi się. Daj łapkę w górę i dla statystyk komentarz, żeby podbić jakoś. Podoba mnie się. Po prostu mi się podoba, ale musiałbym posłuchać kilkukrotnie, żeby ten, żeby więcej wyłapać, ale ogólnie tekst fajny, fajnie to brzmi, ale ja się bardzo skupiłem na teledysku, no bo to jest z anime i jakoś mnie tak wciągnęło. Więc no nie wiem, no dla mnie bomba. Ja nie wiem tylko, czy ja bym to słuchał tak samo bez teledysku, to, to mnie zastanawia.
Jest. Choćby chcieli, to łatwo nie dam złapać się. Ludzkie umysły wplotę w manipulacji sieć. Nawet bliskich oczernię, by wybielić się. Jestem panem losu.
Tak, bez teledysku da się tego słuchać, nawet lepiej brzmi, kurwa, niż jak z tym teledyskiem, bo się za bardzo skupiłem na teledysk. To po prostu brzmi bardzo dobrze. To jest fajne, to mi się podoba. Ja sobie to zapiszę. Ja sobie to nawet ściągnę na telefon, niech sobie leci. Bomba, nie? Bomba.